Dobra, wysłałem na czat już.
Na czat wysłałeś?
Tak, czterdzieści osób, że nikt nie dołączy. O. Dobra! Startujemy, to będziemy tu siedzieć trzy lata. Dajemy ready, let's go! Squid Game dwa w Crab Game.
Kto mi da bombę, to jest...
<laughs> Co ty gadasz? Oj, oj. Gdzie wy jesteście w ogóle?
Algorytmy muszą pamiętać, tak? Na górze.
A. Au! Nie! Proszę! Proszę o złoty cię! Nie rób tego! Nie rób tego! Dzięki bardzo. Nie! Będziesz na odcinku! Nie! Zostaw mnie!
Spadają z nieba, trzeba na niebo patrzeć.
Tak, tak.
Ała! Zdechłem! Bugi!
A!
A bo to podświetla, nie powiedziałeś!
Tak.
Ja patrzyłem do góry jak jakiś debil.
Ja też do góry, bo tak kazaliście, ja pierd...
Ale ja też do góry patrzyłem. O kur...
<laughs> Ej, jak ty to przeżyłeś?
Nie! Jak ja zdążyłem?
O, ale masz dupcie, ty, Bugi.
Mm.
Wow!
A co jest?
<laughs> Bugi, co ty odpierd...
Schowałem się, nie widzą mnie. Wypier... Co?
Go!
Niech wypier... Oni nawet nie wiedzą o moim istnieniu.
<laughs> Jaki dumny stoi z koroną w ogóle.
No i to mi się podoba, tak?
Bugi, masz plecy, Bugi, masz plecy!
Kurwa.
<laughs> Co ty robisz?
Powodzenia, powodzenia.
No, powodzonka.
No, powodzenia, powodzenia.
Obyście z... A kurwa!
Ślizgaj się, debilu, na tym C, co ty robisz?
A, a.
Ja pierd...
Ej, zaczekajcie, zaczekajcie!
<laughs>
A, a. To jest mój czas, patera. Lecę. O kurwa.
Ja pierd... Dobrze, Bugi, dobrze. Spad...
Wow, wow, wow!
Myślę, że spadniesz. Nice, udało ci się.
Pa, wypier... Wypier...
Tu są śnieżki, możesz prankować.
Zrzucamy śmieci.
<laughs> Już za późno.
No i zostaliśmy tylko my.
<laughs>
Nie!
Skacz do przodu!
Powodzenia, żegnaj.
O!
Ja pier...
No jaki ty?
A to jest leży w powietrzu wisi, co jest? Oj, nie, tak nie.
O Boże. O nie.
<laughs>
Dawaj, idziemy z tyłu i popychamy wszystkich jak śmiecie ostatnie. A ja po... O.
Wyjebałem pisa. A nie!
Vanessa Kaspasona.
No, Vanessa to się wyciszyła.
Kurwa! O kurwa. O ja pier...
Ja pierdolę, w ciemne. Abym kulturalnie komuś wyjebał listwę.
<laughs> Co ty gadasz?
Widzisz to? To jest zabawa, nie? To jakby my nie, my nie mamy w ogóle gry.
Co ty gadasz? No to wychodzimy, nie ma. S?
Dobra, gramy, kurwa, bo ja nie mam dużo czasu. Umieram za czterdzieści pięć minut.
<laughs>
Ty też?
Tak.
Zmieniłem trochę skina. Troszeczkę go przebrałem. Patrz, jaki jestem ziutek.
Ja pier...
<laughs> Zapraszam, zapraszam do rozgrywki na moim ranchu. Chodźcie, chodźcie. O kurwa, jaki mord!
Daj, pchamy jakiegoś śmiecia.
No,
Dusimy jakiegoś bez kitu.
Jak ktoś się pyta, jak się pcha, czekaj, pokażemy mu, chodź, Łukasz.
Ale spokojnie.
Czemu go nie popchał?
Biedny widz się spytał, jak się popycha, ja tak.
Nie wejdziesz, Vanessa.
no to...
<laughs>
Nie wejdziesz.
Zagryzę cię jak psa, przysięgam.
Nie wejdziesz. Nie wyjdziesz.
Zagryzę, rzucę się na ciebie i zrobię...
Nie wejdziesz. Wejdziesz.
Obiecuję ci to.
Nie wejdziesz, kurwa, za
Nie,
Obiecuję
linię
ruszyłem się,
ci.
mety.
Dawid się wyjebał,
zamyśliłem się.
Nie chcesz
Dawid się
Nie
tego, nie chcesz tej
wyjebał, Dawid
wejdziesz za linię mety.
wojny.
No, pytał.
Dawid się wyjebał sam od siebie.
No właśnie widzę, kurwa, że się wyjebał.
Zamyśliłem się. Ej, dał mi automatycznie za darmo drugą szansę, ty. Dobra, ktoś napisał pociągnę f***ta. <laughs> Jeszcze ma nick spust.
Uuu.
Ja pier... Zabili mnie.
Jezu, sam, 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 sam.
Zajebią!
Dobrze, dobrze.
Dobra, malą, malą.
Maciek, Maciek, nie dotykaj! Maciek, nie, nie, ru, nie ruszaj się już, nie ruszaj się już, Maciek.
Maciek! Au!
Jak się schował <laughs> za karę w kącie.
Nie, nie, nie rób nic, nie, nie dotykaj się. Nie dotykaj się.
Ej, Łukasz kontra Maciek jest!
O Jezus, no i komu tu kibicować, no nie wiem.
Który ma większe doświadczenie w ciągnięciu.
Tak, Maciek ciągnie.
<laughs> Łukasz wygrał!
Koniec! Koniec!
A.
Razem dobrze ciągnęliście.
Jakiś pakt robi? Co to jest ty?
No właśnie, co to za pakt, ty, ej.
Co ty kurwa, Łukasz?
Chodź, chodź, chodź.
Au!
Nie daj się teraz zepchnąć, Łukasz! Łukasz, nie daj się! Nie daj się, Łukasz! O, szampan wszedł. Nie, Łukasz!
Dobra, się...
Kur... Co ty robisz?
Spokojnie, kurwa.
Spust do mnie idzie.
Siłą woli.
Dobra, ja mam chyba lepszy sposób na to.
Dawaj Snoop Dogg, popchnij go.
Co ty zrobiłeś?
O, on tak, on się zrespi.
Kupię ze życie.
Po prostu ja mam coś, czego wy nie macie.
No, wózek.
Pieniądze.
Siemano! Siemano, dawajcie do mnie, dawajcie do mnie!
Nie, zepchnął cię!
Zepchnął mnie!
Zepchnął cię!
Ja pierdolę.
Ale kurwa, kurwa zawsze będzie, nie? O, do góry idzie. On myśli, on myśli, że jest bezpieczny.
O.
On myśli, że jest na górze bezpieczny.
Łukasz!
Spokojnie, ja tylko tańczę.
Ej, Lili do ciebie idzie, Lili do ciebie idzie, Łukasz, Łukasz.
Spokojnie, ja tylko tańczę.
Ej, on mnie dźga, Maciek, a ja go nie. Git zginął, szmata, pierdol się.
Chodź, pięknie, dawaj, idziemy dalej.
Dobra, co jest, kurwa?
Dobra, ona chce się ze mną jeb... Ja jej mogę liścia sprzedać.
Dawaj Lili White, zagryzę tą szyję jak prawdziwa chihuahua i zrobię... Zadźgam.
Bierz ją, Łukaszek, do roli.
Zadźgam mnie, Maciek!
Ja pierdolę.
Cześć. Ej, zostaw, to jest moja kobieta. No to walę ją kurwa na dziurkę.
To zagrożenie.
No dobra.
Dwie osoby.
<laughs>
Patrz na mnie, jestem cały we krwi!
Ale
No jesteś rzeczywiście.
Oczywiście cały ryj ma.
poćpany.
Karambolowa gra.
Poczekaj, muszę napisać do moich widzów. To mi kibicuje, pisze cztery, trzy, znaczy ja piszę trzy od razu sobie.
Niko! Niko w plecy!
Trzy. Ile mam widzów? Ja p***dolę, muszę się rozbić teraz.
Chyba zmrużone oczy.
Poczekaj, odpalę autoklikera.
Nice!
Ale.
Jak stoi nad nim.
Dajcie, dziękuję.
Weźcie może jedna osoba niech wyjdzie na publiczny i zobaczy, czy można wejść na voice chat w publicznym po prostu.
Nie, szczerze to wkurwiasz mnie za kolaku. <laughs> Przepraszam, przepraszam.
Co oni piszą dotknij? Skórka Vanessy ładny?
No że skin, kurwa.
<laughs> Ja pier... O, dotykam cię tak twardy. Co ty mówisz? Siema Dawid Spe... <laughs> Ja pierd...
Dawid, kiedy kościół trzy.
<laughs>
Dawid, twoi widzowie uważają, że jadłeś na śniadanie pipkę. <laughs> Jak myślisz, co twój idol je na śniadanie?
Ciebie.
Pipkę!
Jajecznicę, jajca, koło od wózka Łukaszka zjadł.
Ile osób biło? siedemdziesiąt?
Tak.
Aż mnie popchnęłaś, co? Nie możesz tego wytrzymać? Że tyle osób biło? Boli cię to?
Jestem taka zazdrosna.
<laughs>
No zepchnęła mnie Maciek! Ej, nie, on mnie bije!
Kochanie, uciekaj.
No nie!
Zabił cię. Jaka leży, zobacz jak ona leży, jak jej głowa odpadła, patrz.
No nie da się właśnie, nie mogę to robić.
<laughs> O, znowu jest w lewo. O nie!
Śmieciu pierdolony, no! Jak oni to robią? Ale mi ciśnienie się podnosi, nigdy więcej. To jest ostatni... Ja już więcej nie gram w to.
Co napisałaś?
No co napisałam? To nie ja przecież napisałam, ja jestem... Ja,
Yuki.
Ale to jest druga Yuki, jakiś
ja jestem Yuki
A.
ktoś inny.
Vanessa.
A.
Maciek, masz glejaka.
<laughs> O, mam gwiazdkę. Jaką gwiazdkę wyciąć? Ej, co?
Idę ci przeszkadzać.
Gwiazdkę zawsze dotkniesz, chociaż raz.
Ale ja nawet nie wiem jak, kur... What? Ale miałem jakąś zbagowaną, nie wiedziałem, gdzie mam ciąć.
Boże,
Co?
No serio?
Dawid.
Ja pier...
Nie no, normalnie.
No dobra. Idealny pretekst, byś teraz wykupił się za Robuxy.
No właśnie to zrobiłem.
<laughs>
Ej, na swoim truchle stoję, patrz, patrz.
Ja. Ja pier...
Ej, co jest, kurwa? Ja nikogo nie widzę w ogóle, ty. Jestem w limbo. Ej, popychają mnie, ja się nie widzę, ja nie widzę ich w ogóle. I ten, co jest, kurwa? Nawet huśtawki nie ma, huśtawka na samej lince lata.
Mówiłam, kochanie, jak robisz nagrywki przed odcinkiem, nie ćp, proszę cię.
Ej, dobra, ja nic nie widzę! Ej, ja nikogo nie widzę! Ja widzę tylko butelki, kur...
Dawid, czemu ty na czworaka biegasz?
No nie, ja nic nie widzę! Ja same butelki w powietrzu, ja czworaka zapierdalam! Ja nie mogę nawet klikać! I zabiję!
No i chuj.
Ja pier...
Ja pier...
Ja cały czas żyję.
Dawidku, ja nie chcę na pieska.
No to spierdalaj, jak nie chcesz.
<laughs> Marcelek.
O, żyję. Mogę się ruszać.
Dawid.
Pięć razy prawo.
I...
Nie!
Ja pier... Ej, ty jesteś głupi, nie?
Ja.
Ale no nie mogę, kurwa, na sprincie nic nie mogę zrobić.
I co, już nikogo nie ma?
Znaczy...
Nie ma.
Ja żyję, ja żyję!
A, Dawid się wykupił.
Mogę chodzić, mogę chodzić! Je, je, je!
No i po ptokach.
Ja pier...
Ła, je, je, je! Aha, nie, zabił mnie. Zabił mnie na koniec. What?
Ale patrz, wy się bijecie teraz i on przegra, bo nikogo nie zabije.
What?
Aaaa, kurwa, tyle czasu przeżyłem. I skurwyl gierkę zbagował. Marcel dwa trzy osiem trzy. Chuj ci w ryj. Dostajesz oficjalnego bana i nie masz możliwości odwołania się nigdy. O, idzie furas, idzie furas.
Odpierdolamy go.
Bugi, jesteś tym, producentem szkła!
To jestem?
Uważaj, będą się na tobie fokusować, bo to kurwy, a ty możesz pomóc wygrać grę, bo jesteś twórcą szkła.
I wiesz te moście, które są dobre, które są złe.
O kur... <laughs>
<laughs> No, Furas co do Dawida podrywa. Mi się wydaje, że Dawid ma jakieś tam wspomnienia, yy, flashbacki z Furasami.
A mi chodziło o innego furasa.
On wszedł w ciebie nawet, gościu.
Nawet tego nie widziałem.
On, nie widziałeś, że wszedł w ciebie?
O tego Foxiego mi chodziło.
A tamten to nie Furas? Dlaczego? Co ty gadasz? Tamten też jest Furasem.
Ale nie widziałem go po prostu. Tego, o tego mi chodziło.
Nie widziałeś go, bo był w tobie, ale może go poczułeś.
Ja zaraz k***a wyjdę, przysięgam.
Mam Furasa i Elfa w ekipie, ja tego nie przejdę.
Macie minutę dwadzieścia.
Żuberson, nadrabiaj, nadrabiaj, szybko, szybko.
<laughs>
Rób to, rób to. No nie zrobimy tego, no przysięgam, no nie zrobimy tego.
O, drzwi są, drzwi są, drzwi są, drzwi są.
O Boże, na tyle osób?
Bugi, jestem po twojej lewej.
Zielone!
Trzy osoby.
Dawaj do zielonej.
Maciek, gdzie ty jesteś? O kur...
Spierdalać! Otwórz to! Chodź, Bugi.
Tu czerwone. Nie mamy trzech osób, kurwa.
Gdzie ty, Vanessa, jesteś?
O jest, jest, chodź, chodź!
Jestem, ja żyję, żyję, żyję.
Bartek przyszedł.
Jest! Ja pier...
No nie gadaj.
Serio?
No, nie mam ludzi.
Zdechłaś?
No, zdycham właśnie.
Kurwa.
Nie! O, jedna osoba, jedna osoba, jedna osoba.
O kurwa. Dobra, żyję.
Jestem.
Ej, dobra, jest kaplica, ku... Dobra, chuj w ryj.
Ale on biega sam.
Ej, bo tu wszystko jest zaj... No i chuj, chodź.
Ta, widzę, widzę, wszystkie już są zajęte, no.
Furasku, wracaj tu.
<laughs>
Dobra, wpierdalam się komuś. Szm...
Jesteś Bugi? Jesteś Bugi? Jesteś. Klikajcie spację, klikajcie spację!
Jestem.
Jak bani, klikajcie spację! Klikaj! Jest, kur...
Tak, to rozumiem. A nie, że jakieś timingi, kurwa.
O!
Co jest? O, noc, noc!
Ja, ja już grałem w tę grę, wiem jak, jak to wygrać.
Czarny Piotruś obok ciebie jest, nawet tego nie zauważyłeś.
Widzę, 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 no widzę.
Dopóki się nie uśmiechnął, nie wiedziałem, że to on.
O, szkło, szkło, szkło! Bugi! Najpierw, poczekaj, poczekaj, na trzy cztery powiesz mi gdzie są, gdzie są, mów.
Widzę. Już widzę. Prawo trzy, lewo cztery, prawo dwa, lewo.
Ja pierdolę, czekaj, prawo, trzy lewo. <laughs> Pospadali.
To mówię, że chciałeś naprawdę kurwa.
<laughs> Pospadali.
Pospadali, ja pierdolę.
<laughs> I to ten furas, to ten furas spadł. A, o kur... Squid Game, Squid Game!
Wypychanie się, wypychanie.
Jedna leży.
Zaraz zdechnę.
Dobra, ktoś leży. Nice, ale wyjebał.
Nie żyje Czarny Piotruś!
No puść mnie!
<laughs> Stoisz tak, kusisz mnie na krawędzi, kur...
<laughs>
Dawaj tą kurwę jebaną.
Dawaj grubego. Ale on jakoś mniej leci niż wy.
On sobie wykupił obciążenie większe. Dwóch na jednego nie potrafimy go przepchnąć, kurwa.
Zaraz mu napiszę, wychodź albo ban.
<laughs>
W takim razie.
Nie wierzę!
Nie! Bugi!
Ale pojedynek.
Dwóch autystów podczas walki.
Eee, a!
Ale to buduje atmosferę, prawie tak się z nim ja jebie.
Byś mi wyjebało Robloxa.
Ale nie poddawaj się, chociaż miał tu siedzieć dziesięć godzin, kurwa, nie poddawaj się!
O.
No kurwa.
Halo kolego, halo kolego, chodź tu, chodź tu, weźmiemy cię wszyscy w czwórkę, chodź tu kolego.
Gdzie to wyjebane.
Kolego kakaowy Jojo, kolego, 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 wiem, że tego chcesz, kolego, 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 jesteś już nasz. Sprzedajmy jego nerki, nerki sprzedajmy, po prostu na organy go wywieźmy
Cześć.
O tak.
najlepiej. Tu jest zimno, więc to wszystko,
Kurwa! Na organy,
O czym wy gadacie,
to jest zimno, słuchaj, to wszystko będzie dłużej, e, dłużej świeże i dłużej wytrzyma, bo jest zimno, więc to jest mega dobry pomysł, żeby po prostu zarobić naprawdę dobrą sumę
tak. Zaklepmy serce.
No
Ale musimy wszystkie
pieniędzy.
elo, elo.
części ciała naraz sprzedać.
Trzeba go przywiązać. Kolego!
Rozczłonkować.